W dniu ślubu mojej wnuczki, gdy wszyscy patrzyli na mnie z uśmiechami, zauważyłam coś, co zamroziło mi krew w żyłach. Mój identyfikator, przypięty do sukienki, mówił: staroć, która wszystko funduje. Na chwilę zamarłam, próbując zrozumieć, czy to jakiś żart. Ale nikt się nie śmiał, bo nikt nie uważał tego za śmieszne. Witajcie, drodzy słuchacze, witamy na naszym kanale. Jeśli spodoba się Wam nasza historia, nie zapomnijcie zasubskrybować, włączyć powiadomień i zostawić lajka. Dziękujemy za wsparcie i życzymy miłego słuchania. Helena miała 68 lat i całe życie spędziła służąc innym. Owdowiała w wieku 43 lat, kiedy jej mąż zmarł nagle na zawał. Zamiast pozwolić sobie na żałobę, skupiła się na wychowaniu dwójki dzieci i pracy. Była pielęgniarką w szpitalu powiatowym przez ponad 3 dekady. Nie prosiła o wiele. Wystarczało jej zdrowie, poranna kawa i świadomość, że wszystko, co robi, ma sens. Gdy jej syn, Piotr, rozszedł się z żoną i został sam z małą Alicją, Helena bez wahania przygarnęła wnuczkę pod swój dach. Karmiła ją, tuliła, chodziła na wywiadówki. To ona płaciła za aparat na zęby, korepetycje z matematyki i wakacje nad morzem. Kiedy Alicja dostała się na studia do Warszawy, Helena sprzedała swoją biżuterię, by pomóc z opłatami. Jesteśmy rodziną, powtarzała zawsze. Rodzina to najważniejsze. Kiedy Alicja ogłosiła zaręczyny z przystojnym, choć nieco zbyt pewnym siebie Kamilem, Helena ucieszyła się jak dziecko. Mimo że nie miała już wielkich oszczędności, zgodziła się sfinansować wesele, bo to przecież raz w życiu. Dzień ślubu nadszedł ciepły i pełen światła. Helena miała na sobie elegancką, szarą sukienkę z koronką i nową fryzurę zrobioną dzień wcześniej. Przechodziła przez salę z poczuciem dumy, aż nagle ktoś jej wręczył identyfikator. Dla porządku, żeby obsługa wiedziała, kto jest kim, powiedziała młoda druhna z uśmiechem. Helena spojrzała i serce jej zamarło. Staroć, która wszystko funduje. Litery były czarne, wyraźne, wydrukowane. Nie był to żart odręczny, to było zrobione z premedytacją. Przez sekundę myślała, że to pomyłka, ale potem zobaczyła, że inni mają napisy typu panna młoda, druhna, ojciec pana młodego. Wszystko było zgodne z rolami. Tylko jej etykieta ociekała szyderą. Rozejrzała się, ale nikt nie wydawał się poruszony. Alicja śmiała się z koleżankami. Piotr pił drinka przy barze. Kamil zerkał w telefon. Nikt nie zauważył bólu, który rozrywał ją od środka. Helena odłożyła kieliszek szampana, który właśnie jej podano, i usiadła w kącie. Czuła, jak powietrze staje się cięższe, jak z każdym oddechem wzbiera w niej coś ciemnego, co przez lata tłumiła. Rozczarowanie. Niezauważalność. Zużycie.
Nagle, tuż przy niej, usiadła matka Kamila, Ewa. Miała twarz napiętą jak porcelana i uśmiech bez ciepła. Cudowna etykieta, prawda? Powiedziała chłodno. Młodzi chcieli, żeby było zabawnie. Helena spojrzała na nią. To było ich pomysłem. Oczywiście. Mówili, że bez ciebie nie byłoby niczego. Więc to hołd, dodała z lekką kpiną w głosie. Helena poczuła, jak coś w niej pęka. Nie chodziło już o sam napis. Chodziło o to, że przez całe życie dawała czas, pieniądze, serce i nikt nie nauczył się dziękować. Nikt nie widział w niej człowieka. Tylko portfel. Tylko funkcję. Wstała powoli, zdjęła identyfikator i położyła go na stole. Uśmiechnęła się do Ewy cicho, ale w jej oczach błysnęło coś, czego nikt nie widział u niej od lat. Decyzja. Tego dnia Helena postanowiła, że to ona przejmie kontrolę. Ale najpierw musiała się dowiedzieć, kto naprawdę wymyślił ten upokarzający hołd. Helena wróciła do domu wcześniej niż planowała. Wesele trwało w najlepsze, ale ona zniknęła niezauważona. Jej obecność przestała być istotna, a może nigdy taka nie była. W drzwiach zdjęła pantofle, które uciskały jej stopy, i zsunęła sukienkę, jakby pozbywała się nie tylko materiału, ale i ciężaru upokorzenia. Usiadła przy kuchennym stole, w ciszy, z filiżanką herbaty, która ostygła, zanim ją tknęła. Myśli krążyły jak oszalałe. Kto naprawdę napisał ten tekst? Czy Alicja? Czy może to był żart Kamila? A może Ewa miała w tym swój udział? Wzięła telefon. Nie chciała dzwonić, wiedziała, że nikt teraz nie odbierze, ale postanowiła przejrzeć media społecznościowe. I to tam znalazła to, czego szukała. Na Instagramie Alicji pojawiła się relacja. Wideo z przygotowań do wesela. Śmiechy, kieliszki, makijaż i moment, gdy jedna z druhen, blondynka o cienkim głosie, wyciąga plik identyfikatorów i czyta na głos. Panna młoda, druhna, druhna, ojciec pana młodego i uwaga, hit wieczoru, staroć, która wszystko funduje. W tle słychać było śmiech. Długi, głośny, szczery. Śmiech Alicji. Helena wyłączyła telefon. W ustach miała gorzki smak. To nie był błąd. To był dowcip, planowany, uzgodniony i nagrany. Z niej. Jeszcze tego samego wieczoru zadzwoniła do prawnika. Pan Cezary, starszy pan, który znał Helenę od lat, odebrał po dwóch sygnałach. Potrzebuję pana pomocy, powiedziała bez emocji. Chcę przepisać testament i cofnąć darowiznę. Cezary milczał przez chwilę. Coś się stało. Tak, odparła. Otworzyłam oczy.
Przez następne dni Helena działała metodycznie. Odwołała przelewy zaplanowane na zakup mieszkania dla nowożeńców. Skontaktowała się z bankiem w sprawie funduszu oszczędnościowego, który miał zostać przelany Alicji po ślubie. Złożyła wniosek o cofnięcie obietnicy darowizny. Ale nie powiedziała nikomu ani słowa. Nie napisała. Nie zadzwoniła. Czekała. Czekała tylko tydzień. Alicja zjawiła się pierwsza. Wpadła do mieszkania jak burza, cała w beżu i złocie, w nowym płaszczu, z torebką za kilka tysięcy złotych. Babciu, co się dzieje? Kamil mówi, że nie ma pieniędzy z banku. A fundusz? Co się dzieje? Helena spojrzała na nią spokojnie. Przemyślałam to. Pieniądze wracają do mnie. Nie będę finansować ludzi, którzy mnie upokarzają. Alicja zbladła. Co? O czym ty mówisz? Helena podała jej telefon. Pokazała relację z Instagrama. To o tym. Alicja przez chwilę milczała, potem spróbowała się zaśmiać. Babciu, przecież to był tylko żart. Nie. Żart to coś, co śmieszy obie strony. To było szyderstwo. I wiesz, co najgorsze, że ty się z tego śmiałaś. Ty. Moja wnuczka. W oczach Alicji pojawiła się złość, podszyta paniką. Więc co teraz? Zabierzesz wszystko. Po tylu latach. Serio. Tak. I jeszcze jedno, dodała Helena, wstając. Do dziś myślałam, że zrobiłam coś dobrze, że wychowałam cię na człowieka. Ale chyba popełniłam błąd. I chcę to naprawić, póki mam czas. Alicja wybiegła, trzaskając drzwiami. Ale Helena nie drgnęła. Bo wiedziała, że to dopiero początek. Teraz miała zamiar dowiedzieć się więcej. O Kamilu, o Ewie i o tym, co jeszcze skrywała ta idealna rodzina. Helena nie była kobietą impulsywną. Całe życie podejmowała decyzje ostrożnie, z rozwagą, ale teraz, po raz pierwszy od lat, kierowała się instynktem. I ten instynkt mówił jej jasno. W tej historii jest coś więcej. Coś, czego jeszcze nie widzi. Zaczęła od Ewy. Matka Kamila była kobietą dystyngowaną, z przeszłością tak idealnie wypolerowaną, że aż podejrzaną. Helena nigdy nie lubiła tego zimnego uśmiechu i spojrzenia pełnego pobłażania. Wiedziała, że to właśnie Ewa miała największy wpływ na młodych, a być może także na ich decyzje finansowe. Pewnego popołudnia zadzwoniła do znajomej, Danuty, która prowadziła biuro rachunkowe i znała niemal wszystkich w mieście. Po krótkiej rozmowie Danuta powiedziała tylko jedno. Spotkajmy się. Lepiej nie przez telefon.
Godzinę później siedziały razem w kawiarni przy herbacie z malinami. Danuta miała poważny wyraz twarzy. Helena, nie wiem, czy powinnam to mówić. Ale jeśli pytasz o Ewę Malczewską, to powiem tyle. To nie jest kobieta, która daje coś za darmo. Co masz na myśli? Jest powiązana z kilkoma dziwnymi fundacjami, które nigdy nie rozliczają się z grantów. Pieniądze pojawiają się i znikają. Mówi się, że wykorzystuje młodych małżonków do różnych przekrętów finansowych, szczególnie, gdy mają dostęp do gotówki. Helena poczuła, jak coś lodowatego ścieka jej po plecach. Myślisz, że Alicja i Kamil? Danuta wzruszyła ramionami. Nie wiem. Ale wiem jedno. Twoje pieniądze miały być przekazane na ich konto firmowe, a nie osobiste. A to zawsze czerwona flaga. To wystarczyło. Następnego dnia Helena odwiedziła Cezarego jeszcze raz. Zleciła szczegółowe sprawdzenie kont Kamila i jego matki. Efekty przyszły szybciej, niż się spodziewała. Okazało się, że kilka dni po weselu z konta firmowego Kamila przelano dużą kwotę, dokładnie taką, jaką Helena miała przelać na zakup mieszkania, na konto fundacji Ewy. Oficjalnie na działania edukacyjne. W praktyce pieniądze znikały w próżni. Helena poczuła złość, ale też ulgę. Teraz wszystko było jasne. Alicja nie tylko ją upokorzyła. Wspólnie z Kamilą i Ewą zaplanowali, jak przejąć jej pieniądze i przelać dalej. A ten identyfikator? To był tylko finał spektaklu pogardy, który zaczęli znacznie wcześniej. Nie mogła tego zostawić. Tym razem to ona zaprosiła Alicję na rozmowę. Spotkały się w salonie Heleny, przy zamkniętych drzwiach. Przyszłam, bo liczyłam, że się opamiętasz, powiedziała Alicja, nie siadając nawet. Helena podała jej kopertę. To są dokumenty z banku. Przeczytaj. Albo nie, powiem ci. Twój mąż przelał moje pieniądze na konto fundacji jego matki. Bez mojej zgody. A ty o tym wiedziałaś. Alicja zesztywniała. To nieprawda. Nie kłam. Mam potwierdzenia. I wiesz co jeszcze? Wiem, że to wszystko było zaplanowane. Od początku. Od żartu z identyfikatorem po przekręt z pieniędzmi. Babciu, to nie tak. Helena podniosła głos, pierwszy raz od lat. Nie mów do mnie babciu. Straciłaś to prawo. Alicja milczała. Po chwili wyszła, nie mówiąc ani słowa. Helena została sama. Ale nie czuła się samotna. Po raz pierwszy od dawna miała wrażenie, że stoi na własnych nogach. Tego wieczoru podjęła kolejną decyzję. Porozmawia z dziennikarzem lokalnej gazety. Jeśli Ewa Malczewska oszukała ją, prawdopodobnie zrobiła to wielu innym. A Helena nie zamierzała milczeć. Nie tym razem.
Helena nie była bohaterką z gazet. Przez całe życie trzymała się z dala od skandali, błyskotek i dramatów. Ale teraz, z teczką dokumentów i duszą przepełnioną gniewem, wkroczyła do redakcji lokalnego tygodnika jak burza. Redaktor prowadzący, młody mężczyzna imieniem Paweł, z początku patrzył na nią z rezerwą. Ale gdy przedstawiła historię, zrzuty z konta, relacje z Instagrama, nazwiska, daty, jego twarz spoważniała. Pani Heleno, to nie tylko skandal rodzinny. To może być sprawa karna. Jeśli fundacja tej kobiety przyjmuje pieniądze w taki sposób. Chcę, żeby ludzie wiedzieli, kim ona jest, przerwała mu Helena. I kim są ludzie, którzy mnie otaczali. Przez lata ich chroniłam. Dawałam. Teraz niech sami się tłumaczą. 2 tygodnie później artykuł ukazał się na pierwszej stronie. Cicha ofiara przekrętu. Jak starsza kobieta została wykorzystana przez własną rodzinę. W środku pełna relacja, ze zmienionymi imionami, ale z wystarczającą ilością szczegółów, by lokalna społeczność domyśliła się, o kogo chodzi. Reakcje były natychmiastowe. Telefon Heleny dzwonił niemal bez przerwy. Znajomi, sąsiedzi, dawne koleżanki z pracy. Wszyscy wyrażali wsparcie, oburzenie, zdziwienie. Ale najważniejsze były trzy osoby, które nie zadzwoniły wcale. Alicja, Kamil i Ewa. Zamiast tego, po kilku dniach, przyszedł list. Krótki, chłodny, prawniczy. Żądamy zaprzestania szerzenia nieprawdziwych informacji naruszających dobre imię naszych klientów. Helena zaniosła go prosto do Cezarego. Starszy adwokat przeczytał pismo, potem spojrzał na nią z cieniem uśmiechu. Nic im to nie da. Wszystko, co pani powiedziała, poparte jest dowodami. Jeśli pójdą do sądu, będą musieli się z tego tłumaczyć. Publicznie. Helena skinęła głową. Ale wiedziała, że to nie koniec. Prawdziwa wojna toczyła się nie w sądzie, ale w spojrzeniach, szeptach, reakcjach ludzi. I to tam chciała wygrać. Zorganizowała spotkanie. Wynajęła salę w lokalnym domu kultury i zaprosiła sąsiadów, znajomych, ludzi starszych, tych, którzy tak jak ona, mogli być kiedyś wykorzystani. Sala była pełna. Stanęła na scenie. Nie miała kartki. Nie miała mikrofonu. Ale jej głos niósł się wyraźnie. Mam 68 lat. Przez większość życia dawałam z siebie wszystko dla rodziny. I sądziłam, że miłość oznacza poświęcenie bez końca. Ale nie. Miłość to także granice. Szacunek. Uczciwość. Opowiedziała całą historię. Bez łez. Bez żalu. Tylko z godnością. Pod koniec ludzie bili brawo. A potem podchodzili starsze kobiety, mężczyźni, młodsi ludzie. Dziękowali. Mówili, że przeżyli coś podobnego. Że nie mieli odwagi. Że teraz ją mają.
Wśród tłumu zobaczyła znajomą twarz. Alicja. Stała z tyłu, z rękami splecionymi, blada, poważna. Gdy ludzie zaczęli się rozchodzić, podeszła. Babciu. Helena nie odpowiedziała. Przepraszam, wyszeptała Alicja. Nie rozumiałam, nie widziałam. Helena patrzyła na nią długo. W oczach nie miała nienawiści, tylko pustkę. Nie musisz już nic mówić. Ale ja chcę. Chcę to naprawić. Nie da się, powiedziała cicho Helena. Są rany, które się nie goją. Ale możesz żyć tak, żeby nie zadawać ich innym. Alicja spuściła głowę i odeszła w ciszy. A Helena wiedziała, że w tym jednym zdaniu powiedziała więcej, niż przez całe ich wspólne życie. Po spotkaniu w Domu Kultury życie Heleny zmieniło się nieodwracalnie. Nie chodziło o sławę, nie była celebrytką, nie chciała podziwu. Ale coś się przełamało. Ludzie zaczęli widzieć w niej nie tylko staruszkę, która wszystko funduje, ale kobietę z historią. Siłą. Z głosem. Pewnego dnia, tydzień po spotkaniu, zapukała do jej drzwi młoda dziewczyna o imieniu Maja. Przyszła z bukietem żonkili i łzami w oczach. Przeczytałam o pani w gazecie. Moja babcia przeżyła coś podobnego. Umarła samotna, bez słowa. Ja nie potrafiłam jej pomóc. Chciałam tylko powiedzieć, że pani historia otworzyła mi oczy. Helena uśmiechnęła się i zaprosiła ją na herbatę. Od tego dnia nie była już samotna. Założyła grupę wsparcia dla starszych kobiet, które doświadczyły przemocy emocjonalnej, manipulacji lub wykorzystywania przez bliskich. Spotykały się raz w tygodniu w bibliotece miejskiej. Z czasem dołączyli też inni – synowie, córki, wnuki. Słuchali. Uczyli się. Helena odkryła, że nawet z bólu można stworzyć coś dobrego. Ale nie była naiwna. Wiedziała, że niektórzy ludzie się nie zmieniają. Kilka miesięcy później dowiedziała się, że fundacja Ewy została zamknięta. Śledztwo finansowe wykazało liczne nieprawidłowości. Kamil stracił posadę, a Ewa – reputację. Alicja przeprowadziła się do innego miasta. Próbowała się z nią kontaktować raz jeszcze. Przysłała długi list. Helena przeczytała go, ale nie odpowiedziała. Nie z zemsty. Po prostu z troski o siebie. Był czas, by wybaczyć, ale nie zapomnieć. W rocznicę tamtego wesela Helena wstała rano, ubrała się w swoją ulubioną granatową sukienkę i wybrała się nad jezioro. Usiadła na ławce z notesem na kolanach. Pisała. Nie o bólu. O sile. Bo zrozumiała, że nie jest tylko staruszką, która wszystko funduje.
Jest kobietą, która przetrwała i która zaczęła żyć na własnych zasadach. Dziękujemy, że wysłuchaliście historii Heleny. Czy ktoś kiedyś odebrał wam głos lub godność pod przykrywką żartu lub miłości? Podzielcie się z nami swoimi historiami. Jesteśmy tu, by słuchać i wspierać.